Nadchodzące zmiany w programie Pytanie na śniadanie wywołują falę zaskoczenia wśród fanów. Produkcja tego popularnego programu przygotowuje się do kolejnego kroku, który może całkowicie odmienić doświadczenie oglądania. Od kilku miesięcy zmiany w telewizji polskiej nabierały tempa, a najbardziej dyskutowaną była wymiana całej ekipy prowadzących Pytanie na śniadanie. Teraz przyszedł czas na kolejne ruchy, ale tym razem dotyczą one nie tylko ludzi, ale także miejsca samego nagrywania programu. Dotychczas widzowie przyzwyczaili się do oglądania programu w stałym studio. Jednakże teraz czeka ich zupełnie nowe doświadczenie, ponieważ Pytanie na śniadanie przenosi się do nowego miejsca. Według informacji uzyskanych przez wirtualne media, ekipa programu wkrótce opuści swoje dotychczasowe studio, aby zająć miejsce na kanapie w nowej hali, która została wybudowana niedaleko obecnego studia. Nowa, olbrzymia hala zdjęciowa przy ulicy Woronicza, którą wkrótce oddano do użytku, będzie nowym domem dla Pytania na śniadanie. To przejście zapewni programowi znaczną przestrzeń, która zostanie wykorzystana nie tylko przez ten program, ale także przez inne studia newsowe. Według doniesień informatora wirtualnych mediów, budowa hali oraz wyposażenie jej w najnowocześniejsze systemy smart pochłonęły spore środki finansowe, szacowane na około sto pięćdziesiąt milionów złotych. Nietypowa architektura budynku, składającego się z sześciu modułów, zapewni nie tylko przestronne i funkcjonalne pomieszczenia, ale także możliwość przeprowadzania realizacji z udziałem nawet trzystu osób. Wszystko wskazuje na to, że nowi prowadzący programu Pytanie na śniadanie zadebiutują w nowym studiu już latem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a stare miejsce zajmie T V P Info. Nowe studio, które ma zostać uruchomione pierwszego września, ma czterysta metrów kwadratowych powierzchni i jest znacznie wyższe od poprzedniego, co zapewni lepsze warunki dla realizacji programów. Nie wyklucza się, że po odpowiednim dostosowaniu przestrzeni inne programy informacyjne, takie jak Teleexpress czy Panorama, również zaczną nadawać stamtąd.